Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii StarStable. I słuchajcie, jesteśmy w stajni Jorvik, ponieważ lecimy z głównym zadankiem aktualnie, ponieważ stwierdzam fakt, tyle już zadanek zrobiliśmy, a ja dalej nie mam zadanek związanych dalej z Eponą, dlatego stwierdziłam, że lecimy już z fabułą, a jak się pojawi jakieś zadanko z Eponą, to wtedy na spokojnie, słuchajcie, do niego przejdziemy. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to ten oto piękny jest to Caramel Chocolate i słuchajcie, jest to Perszeron, który jest dostępny na farmie Marleya i ja go, słuchajcie, kupowałam na filmiku, jeśli dobrze pamiętam, zakupy na moje urodzinki, tak. Więc słuchajcie, A i oczywiście ten oto cały zestawik jest dostępny aktualnie w sklepach w Moorland i w stajni Jorvik, tych związanych ze świętem jeździeckim, tak, ponieważ tylko wtedy możemy go kupić lub jeżeli jest dni otwarte Jorviku, ale wydaje mi się, że to jest aktualnie połączone, więc słuchajcie, lecimy do Lisy, tak, bo dzisiaj lecimy tutaj do Lisy, która ma zadanko dla nas, więc lecimy. Cześć Paulina, nareszcie czuję się całkowicie wypoczęta po naszych ostatnich przygodach. Jestem gotowa na rozmowę ze śpiącą wdową i spłatę długu, kiedy pomogła mi wydostać się z Pandorii. Możesz mi pomóc? W tym momencie znasz pradawne drzewo lepiej niż ja i czuję, że nie odejdziemy stamtąd z najłatwiejszym życzeniem do spełnienia. Dług do spłacenia. Porozmawiaj z Lisą. Cudownie, że chcesz mi pomóc. Obawiam się, że będę potrzebować każdej pomocy, którą mogę dostać. Dowiedzmy się, jakiej spłaty długu spodziewa się śpiąca wdowa. Jestem naprawdę ciekawa, co to może być. Okej. No dobrze, gotowa na małą przygodę? Super, zobaczymy, kto pierwszy znajdzie się przy śpiącej wdowie. Ostatnia przy drzewie to gapa. Możesz wybrać dowolną drogę. Myślę, że pojadę przez farmę Złotej Ostrogi i na północ przez górę Szarej Rosy. Starshine pędzi jak wiatr. Juhu! Okej, słuchajcie. Więc mamy wyścig! Okej. Ale wyścig na zasadzie, że kto pierwszy tam dojedzie, słuchajcie. No ja na pewno będę ostatnia. 6 minut i 46 sekund. Słuchajcie, a ja mam konia na 5. dopiero poziomie, bo tak naprawdę dopiero chwilę temu wbijałam jej poziom. Więc no niestety. No ale trudno, to przegramy najwyżej. I tak obstawiam, że my mamy przegrać. Tak naprawdę. Więc okej. Tak naprawdę lecimy jak oni. Tylko inną trasą, można powiedzieć.
Aha, mogłam tamtędy przejechać, no dobra. Nie przyspieszam wam, bo tak jak powiedziałam, lecimy na spokojnie. A może ktoś z was tak naprawdę nie wie, jak tam dojechać, więc w ten oto sposób się, słuchajcie, dowiecie. I chciałabym powiedzieć jeszcze taką rzecz, że mam nadzieję, że jak zrobimy te zadanko i dalej pójdziemy z fabułą, to odblokujemy w końcu zadanka w Eponie, bo z tego co wiem, zadanko w Eponie, znaczy zadanko w Eponie, słuchajcie, zadanko ma być u tych, jak to się mówi, turystów, którzy są dostępni w Forcie Pinta, których ratowaliśmy Guntera, Helgę i ich córkę. Tak, i powinno być właśnie zadanie u Helgi. Jednakże, tak jak mówię, no nie ma tego zadanka. Ja nie wiem, czy ono powinno się właśnie u niej w Forcie Pinta pojawić, czy powinno się właśnie pojawić w Jodłowym Gaju. Z tego co wiem, to jest właśnie taka transakcja powiązana. Ale tak jak, słuchajcie, mówię, mam nadzieję, że jak zrobimy tutaj troszkę właśnie tych głównych zadanek, to spokojnie wrócimy na boczne znowu tory i uda mi się odblokować Eponę, bo miałam nadzieję, że jednak szybciej mi to pójdzie. A tu niestety, no tak jak wyszło, jak wyszło. Zadanek jeszcze w Dolinie Ukrytych Dinozaurów całkowicie nie zrobiłam. Muszę tam codziennie jeździć, więc będę musiała, jak nagram ten filmik, to naprawdę tam lecieć znowu, bo w sumie nie byłam. I wykonać zadanka, aby mieć czwarty poziom nie u, tylko u obozowiska? W obozowisku, może nie u, tylko u pani profesor Einstein w obozowisku, na tej zasadzie. Więc no troszkę musimy, słuchajcie, zrobić. A weźmy sobie tu jeszcze ten, o, len. Najczęściej ja zawsze len znajduję. Okej. Ej, to nie było gdzieś tu? Okej, tu. Pojedziemy tu. Dobrze, ja jadę? Chyba tak. Słuchajcie, jesteśmy. Wyścig ukończony. Wspólna jazda do Śpiącej Wdowy. O, zobaczcie, ostatnia do Śpiącej Wdowy to kurczak. Warunki spełnione. Udało nam się wcześniej.
Ale fajnie. Okej, więc bierzemy Lisę. Haha, to było mega zabawne, udało ci się, wygrałaś. Wygląda na to, że jestem małą małpką i gapą. Ha, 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 ale małe małpki też są urocze, prawda? Ostatnia do śpiącej wdowy to kurczak. Czy ona na pewno jest obudzona? Wygląda, jakby spała. Może po prostu stąd pójdziemy? Na pewno zapomniała o wszystkich przysługach i umowach. Chodź, wróćmy do domu, to chyba najlepsze rozwiązanie, hm? Chcesz mimo wszystko do niej dotrzeć? Myślę, że może jednak to dobry pomysł. Spróbuj z nią porozmawiać i zobaczymy. Okej. Aha, czyli ona śpi faktycznie. Cały czas śpi. Trzask, trzask. Trzask. Najwyższy czas. Zastanawiałam się, gdzie się podziałyście. Prośba śpiącej wdowy. Okej. Och, obudziłaś się mimo wszystko. Trzask, moja droga przyjaciółko, jestem rozbudzona. Po pierwsze chciałam jeszcze raz podziękować za pomoc w uwolnieniu z więzienia Pandorii. Bez pomocy twojej, Starshine i Paulina, nigdy bym się stamtąd nie wydostała. Jestem tutaj, aby spłacić mój dług. Jestem całkowicie do twoich usług. Co mogę zrobić, aby odwdzięczyć się za wszystko, co dla mnie uczyniłaś? Trzask. Pomogłam ci wydostać się z więzienia. Teraz chcę, żebyś ty pomogła wydostać mi się z mojego. Moim życzeniem jest to, abym ponownie stała się częścią sieci, którą połączone są pradawne drzewa i jestem pewna, że możesz mi pomóc. Trzask. Ludzie zebrali życie moich krewnych. Barbarzyńskie zachowanie, takie nikczemne. Nigdy im nie wybaczę, nawet jeśli zorientowali się, jakiej zbrodni dokonali. Zdrajcy, podstępni w duszy i charakterze. Cóż, trzask. Nie dość, że zostałam pozostawiona tutaj sama, kiedy odebrano życie moim krewnym, zostałam także odłączona od naszej sieci. Ze względu na te spustoszenie, korzenie, które były połączone do moich krewnych, uschły i umarły, pozostawiając mnie odizolowaną od naszej społeczności. Trzask. Moje korzenie mogą dosięgnąć granic Pandorii, ale nie sięgają tak daleko, aby połączyć się z kolejnym pradawnym drzewem. Moim jedynym towarzyszem była łączność pomiędzy mną a kolejnym antycznym drzewem. Dzięki naszym połączonym korzeniom byliśmy w stanie komunikować się. Trzask. Trzask, nie byłam w kontakcie z moimi bliskimi od wieków. Pomyślałam, że możecie się tym zająć, Lisa i ty, Paulina. Najdroższe antyczne drzewo to doprawdy honor otrzymać takie zadanie. Czy masz może jakieś rodzaju wskazówki, jak możemy spełnić twoją prośbę? Trzask. Ach, Lisa, mogę coś zasugerować.
Kiedy Aideen pojawiła się na świecie, uleczyła ziemię, rozprzestrzeniając światło nad martwymi klifami. Z jej pieśnią, muzyką i światłem. Możesz pojechać nad zatokę i przywrócić moje korzenie do życia. Dzięki czemu będę mogła znów połączyć się z pradawnym drzewem ze wzgórza Stracha na wróble. Ech? Trzask, trudne? Nie, nie moja przyjaciółko, Aideen się udało, tak jak tobie się uda. Trzask. Nie próbujesz chyba wykręcić się z naszej umowy, prawda? Nie zawiedziesz mnie chyba, jak wszyscy ci zdradliwi ludzie, którzy uczynili tyle zła. Oczywiście, że nie. Nie wszyscy ludzie mają nikczemne serce i duszę. Na pewno nie jesteśmy tymi okrutnikami, ale legenda Aideen to chyba nic więcej jak tylko, no właśnie legenda, jak my. Trzask. Nie wiem, jak macie to zrobić, Aideen się udało. Musicie po prostu wymyślić, jak to zrobiła. To nie tylko sprawa kilku korzeni. Aideen naprawdę stworzyła życie. Nie oczekuję takich cudów z waszej strony. Jak trudne może to być? Trzask. Jak nie, to nie może być aż tak trudne? Czy moje korzenie muszą osiągnąć drugą stronę zatoki? Możesz stąd zobaczyć pradawne drzewo na wzgórzu Stracha na wróble. Tak blisko, a jednak tak daleko, kiedy moje korzenie osiągną drugą stronę, będę znów częścią sieci antycznych drzew. Musicie mi pomóc. Trzask. Postaramy się zrobić wszystko. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby ci pomóc. Trzask. Wiem, że wam się uda. Aideen się udało. Przemówiłam. Teraz wszystko zależy od was. Czas rozmowy dobiegł końca. Trzask. Okej. Przejechać przez wodę, przywrócić martwe korzenie do życia. Jak ma to niby działać? Brzmi to trochę podchwytliwie. Wątpię, że zadziała. Mam pomysł, jak spełnić jej prośbę. Myślę, że możemy zacząć od małego rozpoznania terenu. Pojedźmy i sprawdźmy, czy jesteśmy w stanie zlokalizować szczątki ściętego drzewa. Wydaje mi się, że pamiętam ogromny pień drzewa, kiedy jeździłam nieco po północnej stronie plaży. Jedźmy to sprawdzić. Okej, wiem, o które drzewo chodzi. Ono znajduje się centralnie, słuchajcie, tutaj. Jedziesz? Okej, to ja jadę szybciej. Tutaj. Tu, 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 tu na prosto. Znajduje się antyczne drzewo, które pierwsze zostało ścięte. Zaraz potem kolejne zostały ścięte. Mogłam dolej. Tu. O, tutaj. Więc słuchajcie, jesteśmy. Ten pień martwego, pradawnego drzewa. No. To co, ja mam jechać po ciebie? Nie, jedziesz już. Okej. Szybko, Lisa.
Okej. To jest miejsce, w którym antyczne drzewo stało dumnie, zanim zostało ścięte wieki temu. Mniej więcej tutaj powinny dotrzeć korzenie śpiącej wdowy. Musimy upewnić się, że korzenie rosną pod zatoką i przecinają plażę w Dolinie Złotych Wzgórz po drugiej stronie. Widzisz? Okej. Pojedź w dół brzegiem i przyjrzyj się z bliska. Okej. Czyli musimy jechać tutaj. Brzeg morski. Tu mamy korzenie. Lisa, szybciej jedź, masz Starshine, jest szybszy od mojego konia. Ach, stąd mamy lepszy widok, widzisz? Teraz widzę oczyma wyobraźni, jak korzenie rozprzestrzeniają się pod wodą. Są tylko kilkanaście centymetrów poniżej poziomu wody, ale dosięgają tylko do tego miejsca, nie dalej. Jak to w ogóle zadziała? Nie mogę się doczekać, aż poruszę kilka strun nad zatoką i zagram arcydzieło. Chociaż łatwiej chyba zagrać komuś na nerwach niż na tych strunach, prawda? Ha, ha, ha. Nie żartuję, naprawdę to raczej oczywiste, że potrzebujemy pomocy. Okej. No właśnie, potrzebujemy porady. Linda wie naprawdę dużo o pradawnych drzewie, a Elizabeth jest przepełniona druidzką mądrością. Linda i Alex najczęściej szpiegują wzdłuż wybrzeża. Próbują wypatrzeć, czy oślizgłe łapska Darkcore nie chcą prześliznąć się przez linię brzegu. Chociaż czasami robią sobie przerwę i Linda jest najpewniej w winiarni. Ja mogę pojechać do Valedei i porozmawiać z Elizabeth, jeśli ty pojedziesz do Lindy po radę. Jeśli w ogóle tam jest, okej? No dobra. No to słuchajcie, my lecimy do Lindy. Okej, czyli słuchajcie, wydaje mi się, że ja pojedę sobie tutaj na skróty i widzimy się już na miejscu w. Co ja mam z tym w? Przy dworze Srebrnej Polany. Okej, słuchajcie, jesteśmy już przy dworze Srebrnej Polany. Jak widzicie, mnie tu w ogóle dzisiaj nie było. Ale słuchajcie, szukamy. A Linda jest tutaj. Tu. Witaj, Paulina, to ty. Miło cię znów widzieć. Jakieś wieści? Och, mówisz, że co chcesz zrobić? Pradawne drzewo myśli, że powinnaś powtórzyć wyczyn Aideen z legendy? Ona wszystkie konie. Rada Lindy.
Kiedy czytałam o tych pradawnych drzewach i ich losie, dowiedziałam się, że śpiąca wdowa została odcięta od sieci i korzeni i nie może komunikować się z innymi. Teraz rozumiem, dlaczego poprosiła was o to zadanie. To musi być okropne, taka sama i odcięta od swojej rodziny. Ale przywrócenie życia do martwych korzeni, czy próba ich przyciągnięcia przez całą zatokę brzmi jak przemyślany plan. Mówi się, że to pradawne drzewa są bardzo mądre. Wiedzą o rzeczach, o których my nie mamy pojęcia. Być może istnieje możliwość zrobić to, co Aideen w legendzie. Masz fragment jej światła i wiemy, że legenda nawiązuje do światła, które przynosi życie. Mam na myśli to, że śpiąca wdowa sama zareagowała na światło i te łzy. Zgodnie z legendą, Aideen w jednej ręce trzymała harfę, a w drugiej płomień Jarla, który rozproszył mrok, kiedy przejeżdżała ona nad zatoką. Legenda mówi, że ta muzyka i światło przyniosło życie do Jorvik. Lisa posiada silne moce uzdrawiające kręgu gwiazdy. Z uzdrawiającymi mocami Lisy i twoim kawałkiem światła i z harfą, może rzeczywiście będziecie w stanie wykonać coś podobnego do tego, co zrobiła Aideen w legendzie? Może dokładnie to miała na myśli pradawne drzewo. Może rzeczywiście może wypuścić korzenie pod zatoką i osiągnąć drugą stronę? Może? Może nie potrzebujesz dosłownie przejechać ponad zatoką. Na pewno możesz użyć łódki. W innym przypadku będziesz potrzebowała harfy i wiem, gdzie możesz ją znaleźć. Och, dostałam SMS-a od Lisy. Napisała, że rozmawiała z Elizabeth, która twierdzi, że jeśli rzeczywiście zagrasz dobrą melodię Aideen na harfie, możliwe jest przejechanie ponad wodą. Lisa najwyraźniej posiada wszystkie potrzebne informacje, jak nauczyć się melodii, jest w drodze w podwózce. W którym miejscu właściwie jesteśmy? Te wszystkie morze. Wygląda na to, że harfa Aideen jest w zasobach Muzeum w Jorvik. Zazwyczaj mają ją w podstawowej wystawie wśród historycznych eksponatów. Przy okazji wiedziałeś, że ta harfa znajduje się w oficjalnej fladze Jorvik? A faktycznie. Zieleń na fladze reprezentuje piękny kolor Jorvik oraz soczyste i bogate życie, które pokrywa całą wyspę. Niebieski nad zielenią ukazuje niebo, niebieski na dole reprezentuje morze. Białe linie są symbolem upływającego czasu, przeszłości i przyszłości. Ale wystarczy o fladze Jorvik. Zobacz, nadjeżdża Lisa. Okej, mamy Lisę. Okej. Hej dziewczyny, macie już coś? Tak, Lisa, mamy. Właśnie mówiłam, że może brzmieć to co najmniej dziwnie, ale będziemy w stanie odtworzyć legendarne przywrócenie życia, tak jak chce tego pradawne drzewo. Paulina ma fragment, ty, Lisa, masz magiczną moc uzdrawiania kręgu gwiazdy. Elizabeth powiedziała nam już, że macie przejechać ponad wodą za pomocą melodii zagranej na harfie Aideen.
Jeśli to zadziała, nie będziesz nawet musiała myśleć o małym oszustwie z łodzią. Niesamowite, to brzmi jak szalony pomysł, ale chyba warto spróbować. Najgorsze, co może się stać, to że zmoczymy trochę podkowy. Jestem pełna wątpliwości, czy to rzeczywiście zadziała. Ale cóż, zakładam, że to ja będę grać na harfie, ponieważ mam chyba największe pojęcie o instrumentach i muzyce. Paulina, zgadzasz się na rozjaśnienie fragmentu światła? Tym bardziej, że używałaś go już wcześniej. Fragment światła Aideen, który ma Paulina, jest wciąż pełen mocy, więc nie musimy ładować go ponownie. To dobrze, ale wracając do harfy. Niestety, muzeum w Jorvik jest zamknięte ze względu na remont. Tak, typowe. Słyszałam jak tak od Elizabeth, że radny ze Srebrnej Polany jest przyjacielem kuratora. A ty, Paulina, wydaje się, że znasz radnego całkiem dobrze, prawda? Sprytnie. Paulina, pojedź do radnego i spytaj, czy możesz poprosić kuratora o otwarcie muzeum i pożyczenie nam harfy na chwilę. Okej? Wygląda na to, że mamy plan, prawda? Spotkamy się ponownie tutaj, jak tylko porozmawiasz z radnym z miasteczka Srebrnej Polany. Teraz zobaczę, czy uda mi się przekonać kamerdynera, żeby podwiózł nas do Jorvik swoim samochodem. Okej, więc słuchajcie, wydaje mi się, że lecimy szybciutko w tam, czyli do miasteczka Srebrnej Polany i widzimy się na miejscu. Okej, i słuchajcie, jak widzicie, jestem już w miasteczku Srebrnej Polany. Tu mamy w ogóle też Alex, ale lecimy z radnym. Paulina, wspaniała pogoda, nieprawdaż? Prawie codziennie jest tak miło. Myślałaś o tym? Czy znam kuratora muzeum w Jorvik? Rzeczywiście znam bardzo dobrze kuratora. Jesteśmy starymi przyjaciółmi ze szkolnej ławy. Gwarantuję, że na pewno wpuści cię do muzeum i pozwoli ci pożyczyć, co tylko będziesz chciała, jeśli szepnę kilka dobrych słów o tobie. Zaraz zresztą to zrobię, kilka dobrych słów dokładnie. Moje słowa są jak skarb, możesz znaleźć je w banku. Zadzwonię zaraz po twoim wyjeździe. Możesz wrócić do swoich przyjaciółek i dać im znać, że kurator przyjmie was z otwartymi ramionami. Tego możesz być pewna. Okej, słuchajcie, super, więc wracamy szybko do dworu, aby wykonać tam zadanko, ale wydaje mi się, że jak tam dojadę już, nawet wam nie przycinam, to skończymy ten filmik, bo już będzie długi. A kolejną częścią, słuchajcie, no właśnie będzie jazda do muzeum. Więc zobaczymy, jak mi to, słuchajcie, wyjdzie.
I szybko lecimy do dziewczyn. Znajdują się one pewnie. A tutaj, bo miały ten przekonywać tego. Fantastycznie, teraz przynajmniej wiemy, że będziemy mile widziane w muzeum. Teraz tylko zostaje, jak tam się dostać. Robić, nie robić. Boję się, że będzie czasowe. Więc wydaje mi się, że zrobimy. To nieszczęśliwe stare wapno nie chce wziąć nas do Jorvik. Przynajmniej nie bez zgody naszych rodziców. Najgłupsza rzecz, jaką kiedykolwiek słyszałam. Godfrey i Baronowa zawdzięczają nam dużo dobrego i nie wiem, czy nie zorientowali się, że nie jesteśmy już dziećmi. Spróbujesz ich przekonać? Okej. Paulina, pozdrowienia, pozdrowienia. Pff, to raczej dziwne, że nagle wszyscy chcą się udać do wielkiego miasta. Ty akurat jesteś jedną z bardziej rozsądnych osób, które znam, więc w porządku będzie, jeśli podwiozę cię do miasta Jorvik. Stanie się to jednak dopiero jutro, ponieważ właśnie jutro mam mały biznes do załatwienia w mieście. Musisz cierpliwie poczekać do tego czasu. Zobaczcie, jak wyczułam, że będzie, słuchajcie, czasowe zadanko. Dobrze, że klikłam, bo jeżeli bym nagrała, tu skończyła wcześniej o jedno zadanko, to już znowu bym musiała czekać. No super, słuchajcie, więc czekamy. Więc słuchajcie, lecimy może tu gdzieś. I tak, słuchajcie, zobaczcie, udało nam się dotrzeć do Śpiącej Wdowy. Wiemy, o co nas prosi, czyli prosi nas po prostu o to, aby połączyła się ze swoją rodziną, która znajduje się na wzgórzu Stracha na Wróble aktualnie. I tak naprawdę jest najbliższym drzewem pradawnym. Lisa nam będzie pomagać, Linda nam pomaga. Alex, z tego co widzimy dalej, jest w dolinie, w miasteczku Srebrnej Polany. I jak widzicie, tylko my jednak udamy się, wydaje mi się, do Jorvik, ponieważ no dziewczyny, oni stwierdzili, że to są dzieci, a my jesteśmy dorośli, słuchajcie. Więc tak, ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Piszcie mi, co o tym wszystkim myślicie i czy dalej mam lecieć, słuchajcie, z fabułą, czy mam bardziej robić te poboczne zadanka, bo w sumie wydaje mi się, że będę robiła tak troszkę tu, troszkę tu, bo czasami jest tak właśnie, że coś nam jest jednak potrzebne dalej. Więc tak, jeżeli film wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z filmikami. I należeć naszej wspaniałej rodzinki. Trzymajcie się ciepło i pa!